Listopad to jeden z tych miesięcy, kiedy częściej skłaniamy się ku refleksji, kierujemy uwagę bardziej do wewnątrz, czy nawet wpadamy w tak zwane dołki. Rok temu nagrywałam w tym czasie film o najmocniejszych utworach The Kelly Family. Dzisiaj chcę ten temat poruszyć od trochę innej strony, a tematem przewodnim będzie przesłanie w utworach Michaela Patricka Kelly, konkretnie w dwóch utworach z najnowszego albumu Keep Hope Alive i Symphony of Peace. Jeżeli dla Ciebie muzyka również jest nieodłączną częścią życia wpływającą na samopoczucie, a wartości takie jak empatia i nadzieja są dla Ciebie ważne, to ten film jest dla Ciebie. Michael Patrick Kelly jako uroczy nastolatek z gitarą podbijał serca słuchaczy chwytliwymi balladami. Dzisiaj, wiele lat później, jako dojrzały artysta dzieli się z nami równie dojrzałą muzyką. Przypomnę lub zapowiadam osobom, które być może zaplątały się tutaj przypadkiem, że Michael Patrick Kelly w przyszłym roku daje dwa koncerty w Polsce, w Gliwicach i w Warszawie. Bilety są do kupienia na przykład na Eventimie. Myślę, że ten film, jak i inne na moim kanale, pokazują, że warto, naprawdę warto. Dzisiaj nie bez powodu wybrałam te dwa tytuły do omówienia, bo mówią o nadziei i pokoju. Brzmi to może bardzo podniośle, ale stanie się nam o wiele bliższe, kiedy zrozumiemy, że za napisaniem tych utworów stoją konkretne historie i idee, które zaraz przybliżę. Zacznę od tego tajemniczego tytułu K H A, co jest skrótem od Keep Hope Alive, co po polsku możemy przetłumaczyć jako podtrzymaj nadzieję przy życiu lub prościej po prostu nie trać nadziei. Fanom Paddy'ego być może zapali się teraz żarówka, że na jego pierwszym solowym albumie z dwa tysiące trzeciego roku jest utwór Hope, czyli nadzieja. Dokładnie tak jest i nawet porusza tę samą tematykę. Mianowicie chodzi o problem samobójstw. YouTube bardzo nie lubi takich słów i dlatego będą one ocenzurowane. Hope powstała po najtrudniejszym okresie w życiu Paddy'ego, kiedy doznał załamania psychicznego i chciał wykonać właśnie ten ostateczny krok.
Wpadłem w depresję, miałem nawet myśli samobójcze.
You know, and I had a real crisis. I even had suicide thoughts. I didn't want to live anymore.
Nie chciałem już żyć, straciłem nadzieję.
I lost hope. And um, I almost, I almost tried to take my life as well.
Próbowałem odebrać sobie życie i gdy stałem na parapecie przy otwartym oknie, poczułem obecność.
And in that moment, I felt a presence. And for me, in that moment, it was very clear that that presence was God.
Dla mnie w tym momencie było jasne, że tą obecnością był Bóg i tylko dlatego nie skoczyłem.
And that's why I didn't jump from the window, you know, and then uh, came down from the window, started to cry.
Zszedłem z parapetu, zacząłem płakać.
So you were standing, the
Czyli ty już jedną nogą byłeś
Yeah, yeah,
window was open, you were
po drugiej stronie.
yeah.
standing there.
Tak.
High building, yeah, yeah.
Oof.
Keep Hope Alive jest zatem swego rodzaju kontynuacją, choć muzycznie w zupełnie innym klimacie, ale tematycznie bardzo blisko. Inspiracją była rozmowa Paddy'ego z policjantem drogówki, który przez piętnaście lat służby uratował blisko, uwaga, dwieście osób przed skokiem z mostu Golden Gate. To niekiedy były wielogodzinne negocjacje przy bardzo niesprzyjających warunkach, ale dwieście osób to dwieście historii ludzkich istnień, w których zadziały się dramaty doprowadzające do podjęcia tej właśnie ostatecznej decyzji. I na szczęście te historie są z happy endem.
Somebody to see. Keep hope alive, oh, hope alive.
I dlatego ten utwór bardzo zwraca uwagę na to, byśmy byli po prostu świadomi, obecni, pomocni. Zauważcie, jak dramatyczne są statystyki. Każdy z nas zna lub miał w swoim życiu osobę, która taką decyzję podjęła. Ale tutaj jest ważny jeszcze jeden aspekt, yy, który rzucił mi się w oczy zaraz na samym początku przesłuchiwania tej piosenki. W tekście jest:
She cries in her bed at night, paints her face so you never notice.
Zwróciło to moją uwagę, bo wiem, że bardzo często osoby, które najbardziej cierpią, e, są najbardziej uśmiechniętymi i nie dającymi po sobie nic poznać osobami. Maskują to niemalże perfekcyjnie. Malować twarz to w tym tekście nie tylko dosłowne nakładanie makijażu, ale też metafora maski, którą zakładamy, żeby ukryć emocje. Niesamowicie trudną robotą jest stworzyć około trzyminutową piosenkę popową, w której tak ważny temat wybrzmi niemalże w całym aspekcie. To się wydaje niemożliwe, ale jednak każdy wers tutaj niesie przesłanie. Ten powyższy dotknął mnie bardzo, bo wiem, jak bardzo jest prawdziwy. Idźmy dalej, bo w drugiej zwrotce jest historia chłopaka.
He fights all the hurt inside, thinks his pain is a sign of weakness. So hard to be Superman each day.
I nie bez powodu nagrywam ten film w listopadzie, bo dziewiętnastego listopada obchodzony jest na świecie Międzynarodowy Dzień Mężczyzn. U nas co prawda przyjęło się obchodzić go w marcu, ale to listopadowe święto jest obchodzone w ponad osiemdziesięciu krajach i ono, posłużę się cytatem, służy także zwracaniu uwagi na problemy, takie jak występujące u mężczyzn zaburzenia psychiczne i rosnąca liczba samobójstw. W tym kontekście bywa również wzmiankowana walka z tak zwaną toksyczną męskością poprzez promowanie zdrowych wzorców zachowań mężczyzn. Wiem, że widzowie mojego kanału to w większości panie, ale wiem, że panowie też tutaj są i mamy też bliskich panów w swoim życiu. I zarówno takie toksyczne bycie Supermanem, jak i hasło chłopaki nie płaczą są już dawno passé. Tak samo hasła typu, że kiedyś tego nie było, ludzie pracowali, walczyli o byt, a nie wymyślali sobie jakieś depresje. Kiedyś owszem, walczyli o spokojną egzystencję, ale problemy natury psychicznej istniały, tylko że bardziej w cieniu i nienazwane. Objawiały się nadużywaniem alkoholu, przemocą w rodzinie, czy właśnie nagłymi, w cudzysłowie, samobójstwami. To utwór o ludziach, którzy pozornie są silni, ale w środku się rozpadają i ogromnie potrzebują empatii, zauważenia tego, co ukryte. Muzycznie wspomniałam przy recenzji albumu, że Paddy postanowił zainspirować się tradycyjną bretońską pieśnią Tri Martolod, na której stworzył refren. Sam Paddy o napisaniu tej piosenki mówi tak.
W utworze Keep Hope Alive napisałem trzy lub cztery zwrotki. Na początku tekst zakłócił melodię, potem melodia była dla mnie zbyt chwytliwa, więc słowa nie brzmiały zbyt dobrze. Nie należy lekceważyć muzyki pop. Naprawdę niełatwo napisać trzyminutową piosenkę, która jest przyjemna dla ucha, porusza serce, sprawia, że chce się tańczyć, a jednocześnie ma przesłanie. Jeśli masz ochotę wesprzeć mój kanał, to można zrobić to na kilka sposobów. Już podaję propozycje. Te darmowe to na przykład like i subskrypcja, podbicie filmu lub niepomijanie reklam, a te płatne to wsparcie mojego kanału poprzez przycisk Wesprzyj, a także tak zwana wirtualna kawka, tudzież napiwek. Link do tego znajduje się w opisie. Z góry bardzo, bardzo dziękuję. Drugim omawianym dzisiaj utworem jest Symphony of Peace. Wspomniałam już o niej przy recenzji albumu. Uważam, że jest to najlepszy utwór Paddy'ego z ostatnich lat. Jak sama nazwa wskazuje, Symfonia Pokoju to jest swego rodzaju hymn pokoju, ale również dodajmy do tego kontekst. Od kilkunastu lat na koncertach Michael ma taki zwyczaj, że mniej więcej w połowie koncertu następuje minuta ciszy. W intencji pokoju, tudzież chwilowej modlitwy. On sam od wielu lat angażuje się w różne akcje charytatywne i pokojowe. W związku z tym powstał pewien projekt o nazwie Peace Bell, czyli dzwon pokoju. Jest to ponadtonowy dzwon przetopiony z resztek amunicji wojennej. Sercem dzwonu jest karabin. Dzwon wjeżdża na scenę i wybija wspomnianą minutę ciszy. Jest to moment absolutnie niezwykły, kiedy tysiące ludzi rozemocjonowanych na koncercie milkną nagle i nastaje cisza. Niektórym pojawiają się łzy w oczach, bo atmosfera staje się tak niezwykła, dosłownie nawet oddechów nie słychać. Mimo że minuta ciszy jest praktykowana na koncertach Michaela od dawna, do Polski po raz pierwszy dzwon zawitał w zeszłym roku. Między innymi na koncercie na Poland Rocku. I przyznam szczerze, że kiedy oglądałam transmisję, pomyślałam, że zarówno pan Owsiak, jak i Paddy są optymistami, jeśli myślą, że na takim wydarzeniu to wypali. Tymczasem dzwon się rozległ i dziesiątki czy nawet setki tysięcy ludzi w jednej chwili po prostu zamilkło. Wstawiam tutaj fragment i zaznaczam, że nie zmieniałam nic w dźwięku. To jest oryginalny dźwięk z tego filmu.
Dziękuję. Thank you.
Paddy przyznał, że od kilku lat chodziło mu po głowie napisanie takiej pokojowej pieśni i chciałby brzmiała absolutnie wyjątkowo. Problem przy takich utworach jest taki, że bardzo łatwo je zepsuć. Łatwo jest przesadzić, przesycić je, tak nadymać zbytnio i wtedy zamiast łez, ciarków czy takiego ogólnego poruszenia czuje się, że coś tu raczej nie gra i utwór jest odpychający. Dlatego trzeba mieć naprawdę ogromną świadomość muzyczną i artystyczną, żeby stworzyć dobry utwór o ważnej tematyce. Jak sam Paddy wspomniał, nie chodziło tylko o temat pokoju na świecie, ale też pokoju takiego wewnętrznego, Cały album Traces dotyka tematów dbania o własne zdrowie psychiczne, emocje, swój wewnętrzny stan. Do współpracy przy Symphony of Peace zaprosił tenora Jonasa Kaufmana i już tutaj mamy przenikanie dwóch światów, muzyki rozrywkowej z klasyczną. I to jeszcze nie koniec, bo w tle słychać także chór, a w połowie piosenki mamy solówkę na gitarze elektrycznej. Brzmi to jak niezły miszmasz, ale to naprawdę brzmi dobrze. To nawet trochę jak y, metafora, że różne światy, różne style mogą współistnieć ze sobą, koegzystować, a nawet genialnie współpracować. To jest jak jedność różnych światów, co można fajnie odnieść do przekazu, jaki ten utwór niesie. Jest tutaj świetnie budowana dynamika, od pojedynczego uderzenia dzwonu na początku, przez zwrotkę śpiewaną przez samego Paddy'ego, praktycznie niczym niezakłóconą, później pierwsze odezwanie się chóru, po drugiej zwrotce wchodzi tenor, śpiewa coraz wyżej, mamy znowu ciszej, znowu głośniej, trochę mniej, trochę więcej. Jest świetnie budowane napięcie i na samym końcu znów odzywa się tenor z przesłaniem, uwaga, ta pieśń nie ucichnie, dopóki wszędzie nie zapanuje pokój. W tej piosence pokój nie jest tylko marzeniem o świecie bez wojen, ale także takim cichym pragnieniem serca, które szuka zgody z samym sobą. Michael pokazuje, że pokój zaczyna się w nas, w chwili, kiedy wybieramy empatię, nadzieję i dobroć, uważność na drugiego człowieka. I tym bardzo dającym do myślenia wersem kończę dzisiejszy film, zachęcając do nie tylko filozoficznych rozmyślań, ale też do czucia radości ze słuchania nowego albumu Traces, jak również do waszych refleksji w komentarzach. Bardzo dziękuję za odzew pod ostatnimi filmami, jest mi bardzo miło. Dajcie znać, czy polubiliście omawiane dzisiaj przeze mnie utwory i jakie wrażenie one na was wywołują. A być może niedługo takich filmów pojawi się więcej. Na dziś to już wszystko. Bardzo dziękuję i widzimy się niebawem w kolejnym filmie.